Hej, witajcie. Z góry mówię, że ten filmik będzie krótki, ponieważ no mówię ogólnie o moim snapie. Ja mam snapa od niedawna, może nie tak całkiem, ale to będzie krótki filmik, taki tylko informacyjny, bo mam tam wpisane, nie wiem, czy widzieliście w opisie, czy tam gdzieś, może pewnie nie czytacie, bo macie to gdzieś. Ja już nie czytam opisów, chociaż napisałam nieraz. Więc tak, wszystko piszemy się razem. Nie wiem, czy będzie widać w obiekcie, ale tak, mania 17 stg. Wszystko z małych i razem. Mania 17 stg. Wszystko z małych i razem. Mój wynik, nie wiem, czy będziecie chcieli to wiedzieć, czy ten wynik coś tam zdjęcia, czy coś, nie wiem, na czym to polega, ale dobra. Mój wynik to jest 323. Nie wiem, na czym to polega, ale tak z góry mówię, że dziś zrobiłam w ogóle snapa. Zrobię jeszcze dużo snapów, jeszcze trochę pójdę. Dobra, nieważne. <laughs> No i co, myślę, że to by było na tyle. Chciałam tylko, wiecie, tak tylko trochę tak wstępnie, żebyście mogli sobie zobaczyć mojego snapa, nie wiem, tak, chodzi. Nie wiem, czy widzieliście, ale mam paznokcie zrobione i takie więc będę musiała po kąpieli je zmyć, bo są ładne, ale w wakacje sobie zrobię i zrobię. Będę robiła dużo paznokci i będę wstawiała może na snapa, bo w snapie też może wstawię teraz tak dla was, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Paznokcie moje zrobię zdjęcie takie, żeby było z bliska, bo tu będzie światło, bo jestem w takim namiocie z takiego koła i to jest taki... Więc pa, żegnam się w kolejnym odcinku bałaganu albo weekendu. Pa!